Na pewno to zauważyłeś. Pies nagle się zatrzymuje i patrzy ci prosto w oczy. Długo, niemal bez mrugania. I wtedy wielu ludzi zadaje sobie jedno pytanie. Co to znaczy? Czy prosi o jedzenie, czy po prostu się przygląda? W rzeczywistości to coś znacznie głębszego i bardziej fascynującego. Gdy pies patrzy ci w oczy, to nie przypadek ani zwykłe spojrzenie. To jeden z najbardziej świadomych sposobów komunikacji między psem a człowiekiem. Dziś wyjaśnimy, dlaczego pies patrzy ci w oczy, co chce przez to powiedzieć i dlaczego to spojrzenie może znaczyć więcej niż szczekanie czy merdanie ogonem. Psy to jedne z nielicznych zwierząt, które nauczyły się interpretować ludzką mimikę. One nie tylko patrzą, one analizują naszą twarz, by zrozumieć, w jakim jesteśmy stanie. To nie zachowanie wrodzone, lecz efekt tysięcy lat ewolucji u boku człowieka. Badania naukowe potwierdzają, psy rozpoznają emocjonalne sygnały przekazywane poprzez ułożenie oczu, brwi, ust i mięśni twarzy. Szczególnie dobrze odczytują emocje takie jak gniew, radość, niepokój czy spokój. Co więcej, przetwarzają mimikę twarzy asymetrycznie, tak jak człowiek. Lewa półkula mózgu analizuje sygnały pozytywne, prawa negatywne. To dowód na głęboką adaptację mózgu psa do kontaktu z człowiekiem. Warto zaznaczyć, że psy z wyjątkową uwagą obserwują okolice oczu. To właśnie po oczach najczęściej rozpoznają, czy sytuacja jest bezpieczna i czy warto się zbliżyć. To odróżnia je od wielu innych gatunków, dla których kontakt wzrokowy oznacza agresję. U psa może być wręcz przeciwnie. To akt szukania porozumienia i akceptacji. Psy potrafią też łączyć wyraz twarzy z tonem głosu. Jeśli emocje słyszalne w głosie nie pasują do mimiki, pies może się zaniepokoić. Powstaje w nim wewnętrzny konflikt. Zauważa niespójność i w zależności od kontekstu dostosowuje swoje zachowanie. To pokazuje, że patrzenie w oczy to nie tylko kontakt wzrokowy, ale narzędzie analizy, emocjonalnego odzwierciedlenia i subtelnego dostrajania się do człowieka. Zwłaszcza w połączeniu z mimiką. Wzrok pomaga psu się dopasować, rozpoznać granice i być na jednej fali z kimś, kto naprawdę się dla niego liczy. Dla nas spojrzenie w oczy oznacza szczerość, uwagę, zainteresowanie. Dlatego, gdy pies odwraca wzrok, pochyla głowę, oblizuje się albo nagle zajmuje się czymś w kącie pokoju, czujemy się nieswojo.
Ale musisz wiedzieć, u psa spojrzenie w oczy działa zupełnie inaczej niż u człowieka. W psim języku ciała bezpośrednie. Długie spojrzenie może oznaczać wyzwanie, presję lub groźbę. To forma napięcia społecznego, które pies albo akceptuje, albo próbuje rozładować. Jeśli pies odwraca wzrok, zwłaszcza gdy jesteś zły, mówisz podniesionym tonem lub zbliżasz się z impetem, to nie próba ucieczki, ale sposób na powiedzenie „nie jestem zagrożeniem”. To zachowanie głęboko zakorzenione, które przetrwało jeszcze z dzikich czasów, gdy unikanie agresji było kluczowe dla przetrwania. Oto kilka przykładów. Patrzysz na psa surowo, on odwraca wzrok, oblizuje nos, mruga częściej, to sygnały uspokajające. On nie boi się ciebie jako osoby, ale presji, jaką możesz wywrzeć. Wołasz go ostrym tonem, podchodzi, ale nie patrzy w oczy. To nie wstyd, to okazanie uległości. Po wybryku wołasz psa, a on unika kontaktu wzrokowego. To nie poczucie winy, lecz reakcja na twoje napięcie emocjonalne. On nie wie, co zrobił, ale czuje, że jesteś zdenerwowany. I tu kryje się jeden z najniebezpieczniejszych błędów. Wymagać spojrzenia jako dowodu zrozumienia. Niektórzy właściciele karcą psa za odwracanie wzroku, traktując to jako kłamstwo lub upór. Ale to niszczy zaufanie. Następnym razem pies jeszcze bardziej będzie unikał kontaktu. Nie dlatego, że jest winny, ale dlatego, że nie czuje się bezpiecznie przy tobie. Aby odbudować kontakt, nie trzeba wymuszać spojrzenia. Trzeba uspokoić ciało, łagodny głos, rozluźnione ramiona, spokojny ruch. Możesz przykucnąć, mówić cicho, nie zbliżać się nagle. Po kilku sekundach pies sam zacznie patrzeć, bo spojrzenie to zaproszenie do zaufania, ale tylko wtedy, gdy jest bezpiecznie. Najbardziej widać to u psów lękliwych, po przejściach, adoptowanych ze schronisk. Takie psy mogą przez wiele miesięcy unikać patrzenia w oczy, bo kojarzy się to z zagrożeniem. I nagle, pewnego dnia, patrzą na ciebie dłużej niż przez sekundę. I to nie jest kontakt wzrokowy, to sygnał. Zaczynam ci ufać. Mało kto mówi o tym na głos, ale prawie każdy to zauważył. Pies załatwia się i wtedy patrzy ci prosto w oczy. Długo, uważnie. To wprowadza ludzi w zakłopotanie. Odbierają to jako wstyd albo pytanie o zgodę. A to nie ma nic wspólnego ani z winą, ani z emocjami w ludzkim sensie. W tej pozycji pies jest najbardziej bezbronny. Nie może szybko wstać, uciec, ani zobaczyć, co dzieje się za nim.
Instynktownie wie, że wtedy potrzebuje ochrony. I jeśli obok jest ktoś, komu ufa, będzie szukał kontaktu wzrokowego, by upewnić się: jest dobrze, jesteś tu, mogę być spokojny. To pozostałość po instynkcie stadnym. W naturze zwierzęta, które czasowo tracą zdolność ruchu, polegają na innych członkach grupy, by obserwowali otoczenie. Spojrzenie to nieme pytanie. Czuwasz? Psy nie znają słów, ale potrafią czytać z oczu. Jeśli jesteś obok, nie odwracasz się i nie robisz gwałtownych ruchów, potwierdzasz. Sytuacja jest pod kontrolą. Ważne, by zrozumieć. Pies nie oczekuje reakcji. Nie prosi o aprobatę. Nie potrzebuje, żebyś coś mówił. Jego spojrzenie to nie prośba, lecz zabezpieczenie. On tylko sprawdza, czy jesteś? I jeśli jesteś spokojny, neutralny, nie wysyłasz sygnałów, pies kończy, wstaje i odchodzi, jakby nic się nie stało. Ale jeśli w tym momencie coś się wydarzy, na przykład się rozproszysz, wystraszysz albo odejdziesz, pies może zapamiętać tę sytuację jako zagrożenie. To nie będzie uraza, ale może pojawić się ostrożność w przyszłości. Właśnie dlatego u psów lękliwych często pojawia się zachowanie, w którym chowają się za krzaki lub szukają miejsca, gdzie nikt ich nie widzi. Nie chcą być bezbronne na oczach tych, którym nie ufają. Dlatego, choć może to brzmieć dziwnie, jeśli zachowujesz spokój i milcząco odwzajemniasz spojrzenie, wzmacniasz zaufanie. I w tej chwili paradoksalnie buduje się silna więź, bo pies czuje, nawet gdy jest bezbronny, ty jesteś obok. W relacji z psem zdarzają się spięcia. Mogłeś na niego nakrzyczeć, szarpnąć, okazać złość. On mógł coś zniszczyć, a ty straciłeś cierpliwość. Nawet jeśli wszystko się unormowało. Przeprosiłeś, dałeś smakołyk. W psie zostaje ślad. Zwłaszcza jeśli to pies wrażliwy, lękliwy lub po trudnych przejściach. I wtedy, po czasie, w domu, na spacerze, w ciszy, pies nagle staje i patrzy ci w oczy. Długo, milcząco, bez machania ogonem. To moment sprawdzania. Czy mogę znowu zaufać? Tu nie działa ani jedzenie, ani komenda do mnie, ani głaskanie. Liczy się tylko jedno. Twoja reakcja na to spojrzenie. Jeśli je wytrzymasz, spokojnie, łagodnie, bez napięcia, dajesz sygnał: jestem, nie zagrażam. Ten moment może być przełomowy, niewidoczny na zewnątrz, ale wewnętrznie bardzo ważny dla psa. Dotyczy to szczególnie psów ze schroniska. Te, które doświadczyły brutalności, izolacji, utraty, przez długi czas nie patrzą w oczy.
A gdy w końcu się odważą, to nie ciekawość, to propozycja więzi. Odwrócisz się? Zamkną się. Przyjmiesz? Zrobią krok do przodu. Czasem dosłownie, czasem w sercu. Dlatego, gdy między wami było napięcie, spojrzenie staje się uniwersalnym językiem odbudowy kontaktu. To nie magia, to cichy dialog bez słów, ale z intencją. Jeśli odpowiadasz nie agresją, nie chłodem, ale spokojem, zrobiłeś pierwszy krok do odbudowy zaufania. I im częściej reagujesz na spojrzenia właśnie tak, spokojnie, otwarcie, tym silniejsza staje się wasza relacja. Bo pies nie zapamiętuje wydarzeń. Tylko to, co czuje, będąc przy tobie. Czasem spojrzenie psa to nie zaufanie ani prośba. To sztywny, długi, nieruchomy kontakt wzrokowy, który może wywołać napięcie. Zwłaszcza gdy to nie twój pies. Albo nawet twój, ale patrzy zbyt intensywnie i czujesz, że coś w tym spojrzeniu jest inne. Trzeba pamiętać, nie każde spojrzenie to dialog. U psów, tak jak u ludzi, liczy się kontekst. To samo spojrzenie może oznaczać spokój, testowanie granic albo próbę dominacji. Na co zwracać uwagę? Uszy. Jeśli są rozluźnione i skierowane do przodu, to zainteresowanie. Jeśli napięte i czujne, to sygnał ostrożności. Ogon. Jeśli luźno opuszczony lub machający, kontakt jest bezpieczny. Jeśli napięty, podniesiony i nieruchomy, może oznaczać gotowość do obrony. Mimika i pysk. Luźne usta, miękkie spojrzenie to neutralność. Zaciśnięte wargi, bezruch, twarde spojrzenie, potencjalne zagrożenie. Postawa ciała. Jeśli pies zastyga, napina mięśnie, spowalnia oddech, to nie tylko patrzy, to ocenia i analizuje. Co robić? Jeśli to twój pies i czujesz napięcie, nie odpowiadaj presją. Lepiej odwrócić wzrok, cofnąć się o krok, zmienić ton. Tym samym mówisz, nie szukam konfliktu. To szczególnie ważne, gdy pies broni jedzenia, zabawki albo terenu. Jeśli to obcy pies i patrzy na ciebie sztywno, nie patrz mu w oczy, nie uśmiechaj się, nie pochylaj. Lepiej odwróć wzrok, ustaw ciało bokiem, udawaj, że go nie zauważasz. Dla psa to sygnał, nie stanowisz zagrożenia. Bezpośrednie spojrzenie to silny sygnał. I jeśli nie jesteś pewien intencji psa, lepiej zmniejszyć napięcie, niż doprowadzić do eskalacji. Zwłaszcza przy psach obcych, lękliwych lub terytorialnych. Zasada jest prosta.
Jeśli spojrzenie jest napięte, nie graj w pojedynek na wzrok, tylko rozładuj napięcie. I to nie jest oznaka słabości, tylko znajomość języka ciała, którym psy komunikują się z nami każdego dnia. Czasem pies po prostu siada i długo patrzy w ścianę. W ciszy, bez ruchu, skupiony. I człowiek się zatrzymuje. Co on tam widzi? To zabawa? Czy coś poważnego? Takie zachowanie może niepokoić swoją nagłością i oderwaniem od rzeczywistości. Ale trzeba zrozumieć, to nie zawsze coś tajemniczego. Często zupełnie logicznego. Czasem pies po prostu zamyśla się z przemęczenia lub senności. To krótkie zawieszenie się, zwłaszcza u starszych lub spokojnych psów, które dosłownie wyłączają się na parę sekund. W innych przypadkach może usłyszeć coś, czego człowiek nie wychwyci. Cichy dźwięk w ścianie, szmer myszy, kapanie w rurach. Dla psa to wyraźny sygnał. On nie patrzy, on analizuje. Ale jeśli takie epizody się powtarzają, trwają długo i pies jakby odłączał się od świata, warto się temu przyjrzeć. Może to być objaw dysfunkcji poznawczej, szczególnie u starszych psów. Stan podobny do demencji u ludzi. Albo objaw napadów częściowych, odmiany padaczki, w której nie ma drgawek, ale występują zawieszenia, brak kontaktu i utrata reakcji. Może to być także zaburzenie zachowania, kompulsje. Gdy pies jest zestresowany lub niespokojny, może rozwinąć rytuał, patrzenie w punkt, jakby coś kontrolował. To objaw emocjonalny, którego nie wolno ignorować. No i oczywiście najczęstsze wyjaśnienie z komentarzy pod filmem: ona widzi ducha. Tak, teoria nienaukowa. Ale gdy pies zaczyna warczeć w pustkę, ktoś zawsze się wzdrygnie. Choć częściej to po prostu dźwięk, którego nie usłyszeliśmy. Tak czy inaczej, jeśli to pojedynczy przypadek, nie ma co panikować. Ale jeśli staje się to nawykiem, to już sygnał. I pies wysyła go bez słów, ale bardzo wyraźnie, swoim spojrzeniem w nicość. Psie spojrzenie to nie chwilowy gest. To narzędzie komunikacji, testowania, proszenia i zaufania. Czasem ciepłe i spokojne, czasem napięte, czasem milczące, ale nigdy przypadkowe. Kiedy pies patrzy ci w oczy, szuka kontaktu. Gdy odwraca wzrok, unika konfliktu. Gdy zatrzymuje spojrzenie, może prosić, sprawdzać, obserwować. Im uważniej je czytasz, tym głębsza więź między wami. Bo pies nie powie tego słowami, ale pokaże wszystko oczami. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Przed nami wiele filmów, które pomogą ci lepiej zrozumieć twojego psa.
A w komentarzach napisz, jakiego psiego spojrzenia nigdy nie zapomnisz.